Takich roślin, co rosną na wrzosowiskach. Po prostu z cierniem. I ruszamy. Na przeciwników umiejętność kompan mamy. Od razu przywołano, przywołany kompan. Czemu się tak laguje, nie wiem. Czekałem jeszcze, żeby się nie logowało, ale się nadal laguje. Kiepsko. Zawsze tak na początek jest. Wiecie, zanim strzeli, to trzeba czekać trochę. Te lagi są niemożliwe. Może teraz trochę lepiej będzie.
Zemsta jest słodka.
Jak zaczniemy. Nowa wiedza.
W jaskiniach za zachodnią Marchią napotkałem niezwykle uciążliwy gatunek nietoperza. Razem z moimi towarzyszami schroniliśmy się tam z zamiarem uporządkowania moich licznych zapisków, kiedy nagle zjawiły się te nędzne stworzenia i porwały kilka z moich zwojów na strzępy. Doprawdy, bez tej wiedzy świat będzie uboższym miejscem.
Zemsta!
Oto nietoperze potrzebniki były. W mojej wiedzy świat będzie uboższym miejscem. To za szczerość. No i teraz nie wiem, znowu lagi. Teraz mnie rozwalą. Chcę atakować. Nowa wiedza.
Serafin ruszył na mnie, zanim jeszcze zdążyłem go zauważyć. Jego wzdęte ciało bezszelestnie sunęło nad ziemią. Gdy wreszcie go dostrzegłem, nie mogłem się ruszyć. Zupełnie jak w koszmarze. Spojrzałem w dół i ujrzałem macki energii owinięte wokół mych nóg. Zdałem sobie sprawę, że to nie strach mnie unieruchomił, lecz magia Serafina.
I to upiorne serafini. I przechodzimy dalej. Serafinów pokonujemy. Bez problemu. Możemy tak, żeby wszyscy popadali.
Wyrwę ci serce!
I śmigamy, ustawimy się tak, żeby jak najwięcej przeciwników zahaczyć.
Chcesz więcej?
I zahaczyliśmy jak najwięcej. Zostają yy, te umiejętności słabe.
Muszę mieć więcej nienawiści.
To coś mocniejszego na podstawowy. Nie ma nic.
Może to lepsze, będą większe obrażenia, mimo że kiepskie zadawanie uszkodzeń. Oj, uszkodzeń, obrażeń. A, wracamy, bo tam jeszcze nie przeszliśmy całego. Tutaj. Jeszcze trzeba przejść. Wojownik, hełm.
Zemsta!
Teraz ładnie, bo to się naładowało. Tysiące nam się naładowały. Teraz tak ładnie. Ładnie się to naładowało. Ładnie. Wali. I ile to zadaje? Coś tam zadaje. Ale kiepsko, trzeba coś lepszego. Coś lepszego. To już może być ten, co dawał generowanie punktów. Tu jeszcze jest przejście. To było lepsze. Tu przez środek. Atakujemy. W dół. Ciekawe, czy tak byśmy go rozwalili. Tak już pada. Nasi go tam piorą. Jedziemy w dół, idziemy. Już prawie level kolejny. Tu się odmytu, mamy wbić siedemdziesiąty. W tym akcie. Postaram się wbić taki. Pomnik. Coś tu było, przechodzimy górą. Pomnik.
Widzę, że obwiniasz się za to, co spotkało Leę.
Słyszałaś coś o niej?
Widzę zarówno przeszłość, jak i przyszłość. Nie możesz pozwolić, by cię to pogrążyło.
Jeszcze wielu rzeczy o mnie nie wiesz.
A i tu właśnie Miriam była rozmowa, za mało dyscypliny.
Za mało dyscypliny.
Coś elitek tu nie ma, widzicie? Jeszcze się nie natknęliśmy na żadną. Aż dziwne. Zwykle tu by się gdzieś kręciła. To mu prawie nic nie robi, to tylko na regenerację może posłużyć. Zasobu.
Posłużyło. Tyle razy. Robi nic, nikomu nie robi.
Maltael zginie, tak jak zginął Diablo.
pięćdziesiąty ósmy level.
Walczymy po stronie dobra, dlatego musimy zwyciężyć.
Straciliśmy wielu przyjaciół, zanim pokonaliśmy Diablo. Wszystko ma swoją cenę.
Tu zmieniamy. Wielostrzał. Tu na grubego zwierza to jest bardzo dobre. Ale to jest lepsze według mnie. Po linii prostej. Niż na grubego zwierza. To już nic więcej nie było. Zadanie, questik.
Słyszę, jak mój mąż postękuje.
Mamy coś zrobić. Sarkofag Fryderyka e, Ba Bartolome
Nie broń się, kochanie. Nadeszła pomoc.
powinien paść.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Pokonany i co tam jeszcze?
Dziękuję ci. Te chwilę.
Nie pot...
Wasza wieczność dobiega końca.
A tu jeszcze bosik.
Wszystkie dusze należą do Maltaela!
Pokonany. Ładnie poszło. I jedziemy dalej. Wszystkim trochę czekaliśmy. Mamy tu iść, ale tu jeszcze odkryjemy tą lokację. W miarę dokładnie. Tak jak w założeniach gry. W pierwszym odcinku w miarę dokładnie będę się starał obchodzić. Elitka.
Zawsze chciałem spróbować swoich sił w walce z tą maszkarą.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
I tu ładunki ładnie weszły. Ładnie weszły ładunki. Ale serio nie popchnęli. Nieładnie. Ładunki poszły. Pokonana elitka. Co nam wypadło? Lepsze buty. Zakładamy. Amulecik nie gorszy. Musimy się wrócić do miasta, bo nie mamy miejsca najmniejszego.
Wracam do miasta.
Trzeba nam miejsca.
Żeby włożyć itemy, które mamy w swoim ekwipunku. Żeby przerobić z ekwipunku, włożyć nowe. Trzeba. Wracamy do Piasta, na razie trochę długo, później coraz szybciej. Jesteśmy do Kowala. Mamy żółte, niebieskie i zwykłe. I wracamy. I jesteśmy. Jedziemy dalej. Migamy całą mocą. Bardzo szybko. Ten też trochę lagi tutaj biorą, nie wiem, o co chodzi. Ale dobra. Damy radę. Też ściągnięci tutaj w dół. O, elitka. No to ładunki, ładunki. Padła już. To jest moc ładunków.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ładunki. Padł na seryjkę. Kolejna elitka. Nie, to zwykłe. Ładunki, ładunki, ładunki.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Padł. Skrzynia. Pokonany z wielostrzału. A teraz jeszcze zmienię na... No nie, lagi. Zmienię na grubego zwierza. Zobaczymy, czy to jest lepsze. Gruby zwierz pokaże, jak działa. No nie, lagi. Gruby zwierz tak działa. Coś tam robi.
To dopiero przedsmak.
Trochę mały... Yy, małe pole rażenia. A, bo to nie był jeszcze zwierz. Wiem, że go mam na czwórce, to był. To było na grubego zwierza. A może nawet lepsze?
Gruby zwierz. Pokonany. To odkryte wszystko, to możemy iść. Dziedziniec posiadłości. Dziedziniec Nikopoli, Nekropoli. To jest dziedziniec szlacheckiej Nekropoli.
Jesteś wielkim artystą, gdy idzie o niszczenie sługusów śmierci.
Nas pochwaliła mistyczka Miriam. Wiemy.
Mną się nie przejmuj.
Miriam musieliśmy zostawić. Tak byśmy na raz to wzięli. Tamtą umiejętnością to musimy kilka razy coś walić. Tam to było lepsze.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Lagi, nic nie mogę zrobić. Mnie tylko nie położyli przypadkiem.
Prawie gotowe.
Wybuchu. To jeszcze. Tam to było lepsze. To sobie nie radzi z tym. Na dwa razy nawet. O, patrzcie, ile razy muszę takiego uderzyć. Tak by poszło szybko. Ale tu możemy w każdej pozycji
Muszę mieć więcej nienawiści.
palić. Ale tam byśmy szybciej to skończyli niż. Teraz mogę sobie zmienić, nic nie atakuje. Niszczyć to trzeba. Jak to zniszczyć? Zniszczony. I teraz mistyczka Miriam.
Co to było?
To Urzael, anioł, który dowodzi.
Urzael? Dobrze. Chodźmy do enklawy i sprawdźmy.
Idziemy do enklawy ocalałych. Do enklawy ocalałych.
Muszę wrócić.
Będzie dobrze. I odblokuje nam się kolejne coś, co mamy robić. Kolejny motyw z gry. Gdzieś piętnaście minut nagrania będzie. Więc jeszcze trochę. O, kubrak dostaliśmy.
Yy, sztuczny. Sztuczny już ma miejsce, już go nie ma, nie musimy się nim zajmować. To możemy jeszcze wykuć. Wykuj broń, coś lepszego by trzeba było. To najlepsze dostępne miecz. Ręczna kusza na pięćdziesiąty siódmy jest. pięćdziesiąt cztery, wątpię, że będzie lepsza od tej, co mamy. Ale, ale. pięćset czterdzieści osiem. Zobaczę. dwanaście, pięćdziesiąt dziewięć. Może nawet będzie w zamian za to. Jeszcze. Próbujemy. pięćset sześćdziesiąt. To jest niby pięć siedem, to ma szybkość ataku, ale... Ta jest lepsza. pięćdziesiąt pięć. Wyrzucamy to pięćset czterdzieści. To utworzymy. Czy się opłaca ulepszać? czterysta trzydzieści, pięćset sześćdziesiąt opłaca się. Nie ma Miriam, ale sami sobie też poradzimy. pięćset sześćdziesiąt z elity. Na gniazdo. Powinno się udać. Będziemy czekali do końca od razu. W tym osiemdziesiąt krytyków. szesnaście procent więcej obrażeń i życia trochę. Ja mam w tej chwili pięćdziesiąt dwa tysiące.
Ci, którzy zmarli nie pojednawszy się z Maltaelem, są na wieki potępieni.
pięćdziesiąt dwa tysiące to ogromna ilość.
Mogę naszego Pana, by ich oszczędził w swej niezmierzonej łasce.
Ogromna. Mówi.
Wymagana jest tylko drobna opłata.
Błagam, pobłogosław mojego biednego męża!
Musisz ratować moje dzieci! Proszę, przyjaciele, nie wszyscy naraz! Złóżcie swoje ofiary u stóp podium, a ja pobłogosławię waszych bliskich.
Już koniec. Fajny motyw. Yy, gdzie mamy teraz iść? Mamy porozmawiać. Z Tyraelem.
Patrz, odłamek się zmienia.
Maltael zmienia czas.
Otóż to.
On morduje ludzi.
Muszę się dowiedzieć, co planuje.
Urzael zrobił to, by dokończyć.
Gdzie go znajdę?
Wiem tylko tyle.
No zrobił to Urzael.
Zajrzyj do mnie, zanim wyruszysz zabić Maltaela.
To będzie iść.
Mogę dla ciebie zacząć kilka przedmiotów.
Wzgórze Zachodniej Marchi. Maltael. Koniec. Jeszcze to zrobimy w Wzgórze Zachodniej Marchi. Idziemy tam. Przejdziemy przez liczne tereny i tam dotrzeć. Punkt nawigacyjny Zachodniej Marchi. Mamy. Odhaczony, idziemy. Nie marnujemy czasu. Najpierw tędy pójdziemy. Chociaż wiem, że źle idę. Bo to gdzieś na dole będzie.
Wiele z najstarszych rodów szlacheckich w zachodniej Marchii posiadało potężne psy myśliwskie. Choć potulne i udomowione za życia, w rękach żniwiarzy zaczęły siać grozę. Teraz bestie te przewodzą stadom mniejszych psów i polują na mieszkańców zachodniej Marchii. Wolę nawet nie wspominać, co robią z tymi, których dopadną.
A, bo bossa mamy. Trójeczka i najpotężniejszym padł, który jeszcze wywalił. To już nic nam się nie przyda, mamy dobre rzeczy. To ile teraz rosną? Ładnie, ponad siedemdziesiąt. siedemdziesiąt dwa. I skasowani wrogowie. Tu gdzieś będzie Maltael. Jak będzie ładnie do niego szło. O, tu coś jest, to idziemy. To zazwyczaj się nie zdarza. Dom kapitana Hale'a z tego aktu, to co pomogliśmy katapultę podnieść. Jego dom tutaj w zachodniej Marchii. Szukane książki. Zaraz pewnie będziemy mogli przejść.
Znasz się na wojowaniu, prawda? Mój przyjaciel jest na końcu korytarza. Muszę...
Nie wiem, czy to on. Kapitan Hale jest na końcu korytarza. Dlaczego tu nie mogę wejść? Którędy tu? Tędy. Myślałem, że tamtędy. Mogę wreszcie wejść.
Gotowe.
Ty... Ty jesteś tym bohaterem z twierdzy Bastionu. Jak się tutaj dostałeś?
Mogę.
Uratowałeś mi życie.
Ja mu pomogłam.
Zabrałaś mój miecz, co nie?
Rodzina kapitana Hejla. Tu jeszcze coś jest. Mały chłopiec walczy.
Myślę, że jest już bezpiecznie.
To znaczy, że oddasz mi mój miecz?
Nie.
Aha, no ładnie.
Idź przodem. Spotkamy się.
Będziemy walczyć.
Oszukała go. Skrzynia jest. Udało się uratować. To nie był kapitan Hale, tylko jego rodzina. Kayla i mały chłopiec. Kayla i Kayla. Uratujmy przyjaciela. A uratujmy kapitana Hale'a, jego córka nazywa się Kayla, hehe, fajnie. To zabrzmiało. Jedziemy. A, i nie ma drogi. Spodziewał mi się zaraz kolejny level, pięćdziesiąty piąty. Muszę się śpieszyć na siedemdziesiąty, żeby nabić. Przed Maltaelem. Maltael to już jest ciężkie w porównaniu do Diablo. Bo kiedyś to Maltaela w ogóle by nie szło po...
Za mało dyscypliny.
Chodzimy. I służebnica to już gdzieś blisko powinno być.
Szkolenie się opłaciło.
A pięćdziesiąty dziewiąty już mamy. To co tu mamy? Kompan wilk. Wilk daje siły sojuszników.
Moje miasto już nigdy się z tego nie podniesie, prawda?
Wiesz wilka, który atakuje fizycznymi, to nie. No i mi wszystko znika.
Nigdy już nie będzie jak dawniej, ale nie wszystko jeszcze stracone.
Nie wiem co jest. Już tak popiołów. Kolejny skok na niższe sekund. Dyscypliny to oczywiście. Piętno śmierci, ale może jakiś lepszy. Dlaczego bez run? Jeszcze przy rozdzielenie pomiędzy obszar oznacza cztery punkty za każdym atakiem chyba. Mamy wartości życia. Ja to wezmę. A reszty chyba nie. Strzelec worowy, balista. Balista mamy. Wszystko. Mamy teraz lepszy skok. Możemy o tak.
Mam zbyt mało dyscypliny.
Tak, jechać możemy. Nie wiem, gdzie idziemy. Tędy, nie, nie tędy. Tamtędy. Może. Już jest jest jedna służebnica.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Niepokonana. Tu jest coś, a tu jest. A, składowisko kości, to nic fajnego. Chyba, żebyśmy tam poszli. Możemy tam pójść. Bo jeszcze obskoczę tereny. Duch Maltaela. Też by skoczyć można. I przeskoczymy przez to. Dalej, a tutaj jeszcze elitka, no to szybko. O nie, już jest jedna służebnica, no to szybko ją pokonamy. Rozmnożyła się. Pokonana. G trzy, będzie premia. Pokonany. Jak tam ekwipunek? Ładnie. Rękawiczki by można wylosować, no to pójdzie. Hełmik też miał. Gdzie jest boss od tej elitki? Chciałbym wiedzieć. A, tu jest. No to go atakujemy. Pokonany. Też wracamy do miasta losować przedmiot.
Cóż za potworne stworzenie!
Kończymy odcinek, pójdziemy do składowiska kości, przejdziemy dwa levele i później do wieży Corellana. Tak to zrobimy, żeby sezon nie był za krótki. Bo już był trzydziesty, trzydziesty trzeci odcinek był. I właśnie trzydziesty trzeci odcinek i byłoby za krótko. A teraz spokojnie to przelosujemy, tego mamy nie brać.
Wyrzucamy to. Wyrzucamy rękawiczki. Losujemy je ładnie. Dlaczego na początku nam dużo dodawały, a teraz nie dodają dużo? Tego nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale idziemy tutaj. Wchodzimy. Wykonujemy przedmiot. I... Szansa na trafienie krytyczne siedem, jaka może być? Największa chyba dziesięć. Yy, dziesięć chyba może być, tylko czemu takie lagi? Szansa na trafienie krytyczne. Yy, dziesięć. Tu możemy coś zrobić, bo aż kusi. Do zmiany. Najlepiej do szybkości ataku lub obrażeń. Trafień krytycznych. Czy się to poszczęści, czy będziemy robić wieki i nigdy nam się nie uda. Coś już ciężko, nie chce się to wylosować w tych rękawicach, nie chcę. Mam pomysł dlaczego. Bo tu źle wylosowaliśmy, nie to co trzeba. Nie, zepsuliśmy to wszystko. Trochę zwaliliśmy to. Ja zwaliłem. Nie to, ale już mamy rękawice. W następnym odcinku przejdziemy sobie przez to e, podłoże. Będziemy nam szli, e, przechodzili przez różne tereny, środowisko kości i pokonamy Malthaela. Tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i czekajcie na kolejny odcinek. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam.